Dzień dobry. O, Amelka, czemu tak wcześnie wstałaś?
Prawie całą noc nie spałam.
A mówiłem ci, żebyś nie piła kawy wieczorem.
Kawa nie ma z tym nic wspólnego. Przez całą noc słyszałam kroki i szelesty na podwórku. Straszne.
Mm, może ci się przesłyszało. A może w ogóle ci się przyśniło?
Nie, nawet nagrałam filmik. Wszystko tutaj słychać. O. Ziomki, myślę, że właśnie teraz ktoś jest na naszym podwórku. Wyraźnie słyszałam czyjeś kroki. Spróbuję zaraz zerknąć. Ach. Kurczę, nic nie widać. O rety, słyszeliście to? Ktoś właśnie przeszedł obok mojego okna. Tak, dzisiaj już na pewno nie zasnę. Będę musiała czekać do rana, żeby opowiedzieć o wszystkim ziomkom.
Kurczę, serio było słychać jakieś szelesty.
Nie rozumiem, dlaczego nas nie obudziłaś? Razem nie byłoby tak strasznie i coś byśmy pewnie wymyślili.
Chciałam wam od razu powiedzieć, ale tak słodko spaliście, że postanowiłam was nie budzić.
No to masz, Amelko.
A kto to mógł być? Może jacyś złodzieje?
Nie sądzę, nie było próby włamania do domu. Sprawdziłam.
O, a co jeśli to był jakiś potwór? A może to wszystko jest tak naprawdę o wiele prostsze i to był na przykład jakiś kot albo pies?
Może, ale w każdym razie musimy iść na podwórko i to sprawdzić.
A może nie, trochę się boję.
A co proponujesz? Zostać w domu na zawsze?
Jerry, nie bój się. Jest poranek i jest nas sporo. Jestem pewna, że nic się nie stanie.
No nie wiem.
Chodźmy, jak coś będę blisko.
Chyba nikogo nie widać.
Tak, ale i tak trzeba sprawdzić podwórko. Chodźmy.
Ziomki, znalazłam coś. Co to jest?
Wygląda jak muszka.
Ktoś z was to zgubił?
Nie, to nie nasze. Ale wydaje się znajoma. Jakbym już wcześniej gdzieś ją widziała.
Może to jakiś rekwizyt?
Nie, na pewno nie.
No, czyli ta muszka należy do tego, kto dzisiaj odwiedził nasz ogród. Chodźmy dalej.
Ziomki, spójrzcie, tu jest jeszcze coś. Wygląda na czyjąś czapkę.
Amelka.
To było pod twoim oknem.
Właśnie.
Czyli kiedy kręciłam film i patrzyłam przez okno, on był bardzo blisko.
Tak, to wszystko bardzo dziwne. Mam wrażenie, że w nocy przyszedł do nas jakiś klaun, bo do kogo innego może to niby należeć.
Nie wiem, ale te rzeczy nadal wydają mi się bardzo znajome.
Dobrze, chodźmy do domu. Sprawdziliśmy już całe podwórko.
Czekajcie, ziomki, a co jeśli tej nocy on też przyjdzie? Co my zrobimy? I skąd mamy wiedzieć, kto to?
Chyba wiem, co musimy zrobić. Dawajcie, ustawimy kamerę na podwórku.
Kamerę?
No tak, pokażę wszystko, co dzieje się na podwórku, a my będziemy oglądać to z domu.
Słuchaj, to świetny pomysł. Akurat mam zapasowy aparat.
No i super, proponuję zainstalować to natychmiast.
Proszę bardzo.
Świetnie, Cherry i Nika, poczekajcie tutaj, aż kamery zaczną działać, a my z Amelią je ustawimy.
Okej.
<laughs> Chodźmy. Amelka, gdzie najlepiej byłoby to ustawić? Skąd dochodziły dźwięki?
Myślę, że tutaj będzie dobrze.
To chodźmy.
Z tego kąta możemy zobaczyć prawie całe podwórko.
No gdzie oni są? Niedługo mam lekcję z korepetytorem. Nie martw się, zdążysz. Leo zaraz szybko wszystko podłączy. O, spójrz!
Nika, Cherry!
Słyszycie nas?
Mm.
Udało im się! <laughs> Są tacy zabawni. Halo? Leo, wszystko okej, transmisja włączona, widzimy was i słyszymy.
Wszystko okej, kamera działa.
Świetnie, teraz pozostaje czekać.
Rodzice Amelki kogoś zatrudnili.
Aha, w końcu podwórko całkiem zarosło.
Przywitajmy się i pozwólmy jej sadzić kwiaty.
Dobrze, porozmawiam z nią.
Dzień dobry, dziewczyny. Jaka dzisiaj jest cudowna pogoda. Kurczę, zasypiam już.
Szczerze mówiąc, ja też.
Ziomki, a kto będzie obserwował kamerę?
Ja mogę.
Na pewno? Dasz radę?
No pewnie, kiedyś grałem w grę do samego rana. Wyobraźcie sobie, że potem poszedłem do szkoły.
A potem przespałeś W F w szatni.
No i co? Krótko mówiąc, możecie na mnie liczyć. Będę kontrolować wszystko. Jeśli zobaczę coś podejrzanego, natychmiast was obudzę.
Okej, dzięki, Leo.
No co? Przyszedł czas na służbę. Ziomeczki, a wy jak myślicie, ktoś przychodzi na nasze podwórko? Jeśli tak, to polubcie ten filmik. Chciałbym, żeby było nas wielu, bo coś się dzisiaj na pewno wydarzy. Zrobię sobie mocną herbatę. Tam, na razie nic się nie dzieje. No ale to nic, to dopiero początek. Ah.
Amelia, jak myślisz, ktoś przyjdzie do naszego ogrodu?
Nie wiem, może przyjdzie. Tak czy inaczej musimy odpocząć. Leo powiedział, że nas obudzi, jeśli coś się stanie. Ach!
Dziewczyny, mogę dołączyć?
Ach, Cherry, czemu tak straszysz?
Przepraszam, po prostu boję się zasnąć sama w pokoju. Mogę położyć się na kanapie? Jasne, kładź się. Uspokoiłaś się? Aha, no to słodkich snów.
Dziękuję, słodkich snów. Byle nie przespać wszystkiego.
Ta, minęły już dwie godziny, a na podwórku nic się nie wydarzyło. Tylko kot sąsiada przebiegł. Kurczę, jeszcze herbata się skończyła.
Która godzina? Minęły dopiero dwie godziny. Ciekawe, jak Leo sobie radzi. Pójdę sprawdzić. Leo, jak się masz? Leo! Leo!
Ja nie śpię, nie śpię.
Mhm, widzę.
Kurczę, szczerze, strzemnąłem się tylko na pięć minut. Nudziłem się, nic ciekawego się nie działo.
Ach, rozumiem. Dobra, idź spać, zastąpię cię.
Co ty, serio?
Naprawdę, wstawaj już.
Dziękuję, Amelka.
Ach.
Kurczę, ten komputer był taki męczący. Chce mi się spać. Oczy mi trochę odpoczną.
Mm, tak, Leo miał rację. To jest naprawdę nudno. Kiedy wszyscy się wyśpią? Ach. Och.
Chyba się zaczyna. To, to, to jest... To jest... To jest blippi exe. Koszmar. Czyli to dlatego czapka i muszka wydały mi się takie znajome. Widziałam to w internecie. Muszę szybko budzić ziomków. Dziewczyny, dziewczyny, szybko, wstawajcie, budźcie się!
O, Amelia, czego chcesz?
Nie uwierzycie, on przyszedł! Tajemniczy gość znowu jest na naszym podwórku!
Mówisz serio? I kto to jest? Widziałaś go?
Tak, to blippi exe!
Kto?
Blippi exe! Dobra, zejdźmy na dół, tam porozmawiamy.
Dobra.
No dalej! Leo, Leo, wstawaj, budź się!
Kurczę, Amelka, dopiero co zasnąłem.
Wstawaj, albo wszystko przegapisz! Już wiem, kto tam się kręci po nocy. Wstawaj, wstawaj!
Spałem całe pięć minut.
No i gdzie on jest? Pokazuj.
Tutaj!
Nie wierzę własnym oczom. To blippi exe!
Tak, i to on zgubił wczoraj wieczorem muszkę i czapkę.
Matko, i co my teraz zrobimy? Sugeruję zadzwonić na policję. Im szybciej, tym lepiej.
Serio? I co im powiemy? Że na nasze podwórko w jakiś magiczny sposób włamała się postać z internetu?
No dobra, nie dzwońmy na policję. A na przykład zadzwońmy do łowców duchów.
<laughs> Cherry, jesteś już taka duża, a nadal wierzysz w te bajki? Jacy łowcy duchów!
Przynajmniej podałam kilka pomysłów. Wymyśl coś lepszego, jak jesteś taki mądry.
A tak się składa, że jeden mam.
Jaki?
Rozejrzyjmy się jeszcze raz po podwórku. Musimy zrozumieć, dlaczego ten blippi nas nachodzi i czego chce.
A, zgadzam się z Leo, ale na razie proponuję, żebyśmy napili się kawy i herbaty.
Świetny pomysł. Akurat chciałabym trochę latte.
Migdałowego!
Tak, z migdałami waniliowego. Chodźmy.
Okej, zróbmy to.
To co, wszyscy już się napili? Pora iść na podwórko. Ziomki, może nie powinniśmy, mam co do tego złe przeczucia.
Cherry, chyba trochę przesadzasz. Wyjdziemy, rozejrzymy się i tyle. Może znajdziemy poszlaki.
No nie wiem, nadal jakoś boję się tam iść.
Przestań, nie martw się, po prostu pójdziemy sprawdzić i wrócimy do domu.
No dobra.
O, widzicie? Nie ma tu nic podejrzanego. A ty się bałaś.
Podwórko jak podwórko.
Nic podejrzanego. Szybko biegniemy do domu!
Musimy natychmiast zamknąć drzwi! Pomocy!
Dziewczyny, pomóżcie!
Musimy natychmiast zamknąć drzwi!
Cholera!
Gotowe.
Uff. No i co, nie możesz wejść? Trochę cię przechytrzyliśmy.
Mam nadzieję, że nie wyważy drzwi.
Nie wyważy, spokojnie.
Tylko jednego nie rozumiem. Co ten blippi robi na naszym podwórku?
I dlaczego próbuje włamać się do naszego domu? To nie wydaje wam się dziwne?
Wydaje. Dobra, chodźmy do salonu. Ach, musimy zdecydować, co robić dalej.
Mhm.
Mhm.
I tak, co wiemy? Blippi Exe z jakiegoś powodu dostał się na nasze podwórko. I próbuje dostać się do domu. Na pewno jest jakiś powód. Czegoś od nas chce. Ale czego? Jak myślicie?
A może przyszedł po rzeczy, które zgubił wczoraj wieczorem?
Może być. No to musimy mu natychmiast zwrócić tę muszkę i czapkę.
Jak mamy mu je oddać? Jest niebezpieczny.
Mam plan. Nika i Cherry, odwrócicie uwagę Blippiego. A my z Leo pójdziemy na podwórko i zaniesiemy mu jego rzeczy.
Nie, nie chcę być przynętą dla Blippiego.
Czemu od razu przynętą? Po prostu wjrzycie przez okno i trochę go podrażnijcie, a potem się szybko schowacie.
Świetny plan. Cherry, nie będziemy musiały nawet wychodzić z domu, więc zgódź się. No dobra.
Świetnie, to zaczynajcie. My pójdziemy na korytarz i poczekamy.
Tylko drażnijcie go dość aktywnie, żeby go rozproszyć.
Okej, rozumiemy.
Dziewczyny, już tu jest! Zaczynamy!
Dobra, Cherry. Ty pierwsza. Okej. Blippi, chodź tutaj. Serio? Mogłeś dać jeszcze proszę. O co ci chodzi? Nieważne, spójrz, jak to się robi. Ej, ty, paskudny memie! Chodź tu szybko, zaraz się z tobą rozprawimy! Nika, czy to niezbyt wiele? A co jak go rozgniewamy? No i co? Naszym głównym zadaniem jest przyciągnięcie uwagi, więc ty też powtórz. Chodź tu już, zły człowieku! Tylko szybko, bo pożałujesz! Oho, szybko się uczysz. Chodź tu natychmiast, hańbo internetu! Tak, zaraz dostaniesz! Ty, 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 ty. Szybko ci rozwalimy twoją czapkę, rozumiesz? I, i...
I muszkę!
I tyle! I muszkę ci zjemy! Dawaj, dawaj! Chodź tutaj! Jeśli się nie boisz!
Słyszałaś? Chyba zadziałało. On tutaj idzie. Świetnie.
No i jak tam?
Chyba zadziałało, Blippi poszedł.
Świetnie, to chodźmy szybko, może wrócić w każdej chwili. Mam nadzieję, że zauważy.
Na pewno zauważy, to jest jasne. Chodźmy stąd.
To on! Szybko zamykamy drzwi!
Dzięki za pomoc.
Zostawiliśmy rzeczy w najbardziej widocznym miejscu. Mam nadzieję, że Blippi szybko się spakuje i odejdzie stąd na zawsze.
To po co tak stoimy? Chodźmy obejrzeć.
Chodźmy.
Idziemy.
Spójrzcie, Blippi wraca.
Chyba zauważył swoją czapkę i muszkę.
Ta podchodzi do rzeczy, bierze je w ręce i nawet się uśmiecha.
Świetnie, czyli się udało. To to, czego potrzebował i zaraz wyniesie się z naszego podwórka. Czekajcie. Co on robi?
Nie rozumiem, co to było? Dlaczego on rzuca rzeczami?
Chyba nie zgadliśmy, a Blippi Exe potrzebuje od nas czegoś jeszcze.
Co to może być?
Nie wiem, możemy zgadywać bez końca. Jedno jest jasne, musimy pozbyć się Blippiego. Ktoś ma jakieś pomysły?
Pomyślmy, czego może bać się Blippi?
Ja myślę, że on niczego się nie boi.
Nieprawda! Każde stworzenie ma swoje własne lęki. Nawet te najgorsze.
Okej, spróbujmy wszystkiego. I proponuję zacząć od piłki.
Piłki? Chcesz zaprosić Blippiego do gry w piłkę nożną?
Nie, oczywiście. Spróbujemy go powalić. Może się wystraszy i ucieknie.
Super pomysł, spróbujmy go od razu.
Hej, co tak szybko? Na nas poczekaj!
Ej, Blippi, przyjmij podanie!
Zadziałało! Mam nadzieję, że potem wyniesie się stąd.
Też mam taką nadzieję.
Tylko nie to! Chyba jeszcze bardziej go rozgniewaliśmy!
Szybko, do domu!
Plan nie zadziałał. Musimy wymyślić coś innego.
Może naprawdę zadzwonimy po policję?
Mm-mm. Nie ma takiej opcji.
Tak można bez końca próbować. A co jeśli nie odejdzie? Będzie nas ciągle straszył w nocy tymi paskudnymi dźwiękami? Właśnie, możemy spróbować znaleźć w internecie nieprzyjemne dźwięki, które nie są odpowiednie pod względem częstotliwości dla Blippiego i spróbować je dla niego włączyć.
Niezły pomysł. Sprawdźmy w internecie.
Chyba mam.
Co, naprawdę?
Tak. Tu jest nawet kilka opcji. Dobra, wybierzmy razem. Jest o taki.
O, niezłe, ale trochę zbyt straszne.
Okej, zobaczmy kolejny.
Nie, to nie wchodzi w grę. Tym dźwiękiem można usypiać dzieci. W ogóle nie jest straszny.
Zgadzam się, włączmy ostatni.
Dobra, starczy, wyłącz to! O, wydaje mi się, że to o, świetna opcja. Ten dźwięk jest trochę szalony.
Aha, mam nadzieję, że naszemu Blippiemu też spodoba się ten dźwięk.
Nie martwcie się, zaraz się dowiemy. Leo, weź głośnik.
I już po niego lecę!
O, mam nadzieję, że to nam pomoże. Nie byłam na siłowni już od kilku dni i opuściłam swój manikir. A wszystko dlatego, że nasz ogródek jest zajęty przez jakąś postać z internetu. Aha, najważniejsze, żeby nikomu nie opowiadać tej historii, bo pomyślą, że oszaleliśmy.
Nika, nie martw się, na pewno pozbędziemy się tego Blippiego.
Mam nadzieję.
Jestem! Ledwo znalazłem ten głośnik.
Świetnie, włącz go! Połączę się.
Ach, co za koszmar! Wyłącz to!
Pozostaje puścić to tylko naszemu Blippiemu. Zastanówmy się, gdzie to schować. I włączymy go, gdy Blippi się zbliży.
Dobry pomysł, zróbmy tak.
Wydaje się być czysto. Blippiego nie ma.
A może już opuścił nasze podwórko? Nie sądzę, żebyśmy mieli takiego farta.
Dobra, czekajcie na mnie tutaj, zaraz wracam.
Ziomki, zobaczcie! Tam idzie Blippi! Tylko nie to! Amelia! Amelia, szybciej!
O nie, muszę iść.
Uff.
No co, czas urządzić imprezę naszemu Blippiemu.
Ziomki, chyba nam się udało. On naprawdę nie lubi tego dźwięku. Wiecie co? Wygląda na to, że zmierza w stronę krzaków, gdzie ukryty jest głośnik.
Kurczę, znalazł go.
Ej, nie możecie go dotykać, jest prawie nowy! Nie!
Nie!
Widzicie, co on robi? On go niszczy!
Amelka, nie martw się, kupimy ci nowy głośnik.
Ziomki, wygląda na to, że Blippi idzie na podwórko.
Trzeba sprawdzić głośnik, Może da się go jeszcze uratować?
Dokąd ona poszła? Co ona śmierci się nie boi?
Amelka jak zwykle. Chodźmy za nią.
Koszmar.
Amelia, oszalałaś? Czemu wybiegłaś na podwórko? Blippi może wrócić w każdej chwili.
Mam dosyć uciekania przed nim. Trzeba się z nim rozprawić raz na zawsze.
Sami to rozumiemy, ale jak to zrobić?
Musimy pomyśleć. Ech. To jest pomysł. Dziewczyny! Wpadłem na pomysł. A co jeśli po prostu polejemy go wodą?
A może z węża?
No tak, będzie bał się bieżącej wody. Tak się go pozbędziemy.
Spróbujmy. Leo, odkręć wodę.
Leo, szybciej, on tutaj idzie!
Już tu jestem. No i co, jesteście gotowe? No i co, Blippi? Zaraz zrobię ci zabiegi wodne.
A masz! A masz, Blippi! Będziesz wiedział, jak kończy się wchodzenie na nasze podwórko. Leo, wykończ go.
Okej. Nie, nie, nie!
Leo, co się stało? Dlaczego woda nie płynie?
Chyba wąż się poluzował.
I co teraz robimy?
Uciekamy! Uff.
Kurczę, ten plan też nie wypalił. Wygląda na to, że nigdy się go nie pozbędziemy.
No tak, nie rozumiemy, czego on od nas chce.
Poczekajcie, mam jeszcze pomysł z dronem przynętą.
A co to za przynęta? Wszystko jest bezużyteczne. Róbcie co chcecie, ale ja już tak nie mogę. Dzwonię po policję. Cherry, oszalałaś? Jaka policja? Przecież nikt nam nie uwierzy. Cze- czekaj, a co ty masz na telefonie? Gdzie? No tu masz zainstalowaną jakąś aplikację. Nazywa się blippi punkt exe.
Naprawdę?
Ludzie, nie wiem, jak ta aplikacja trafiła na mój telefon. Nie pobierałam jej.
Daj mi zerknąć. Wygląda na to, że to jakiś wirus. Samo zainstalował się na twoim telefonie. Cherry, pobierałaś coś ostatnio?
Niczego nie pobierałam.
A nie otrzymałaś na pocztę jakiegoś dziwnego maila?
Tak, otrzymałam od nieznanego adresata.
I co było w tym mailu?
Jakiś link. I oczywiście w niego kliknęłaś, prawda? No tak, myślałam, że to wiadomość ze szkoły.
Czyli stąd To się wzięło? Okazuje się, że Cherry kliknęła w jakiś link i trafiła na nieznaną stronę, a ta złośliwa aplikacja automatycznie pobrała się na twój telefon.
No dobrze, tak. Ale jak ta aplikacja ma się do tego złego Blippiego pojawiającego się na naszym podwórku?
To proste. Po instalacji aplikacja aktywowała ukrytą funkcję związaną z rozszerzoną rzeczywistością.
Właśnie ta funkcja wykorzystała dane geolokalizacji telefonu, aby przywołać Blippiego na nasze podwórko.
O, ale to wszystko się dziwne okazało. Kurczę, ziomki, wybaczcie mi, nie wiedziałam.
Nic wielkiego, zwłaszcza że już wiemy, jak pozbyć się tego Blippiego exe.
Jak?
Po prostu usuniemy tę aplikację, a Blippi zniknie. Usuń. Gotowe.
Pozostaje tylko sprawdzić, czy zadziałało.
Juhu! Nie mogę uwierzyć, że to zrobiliśmy!
Dokładnie. Okazuje się, że klucz do rozwiązania był bardzo blisko.
No tak, niezłą mieliśmy przygodę.
Wy też tak sądzicie? Napiszcie swoje przemyślenia w komentarzach.
I koniecznie subskrybujcie kanał, bo dowiedziałam się takich rzeczy.
Czego się dowiedziałaś?
Oj, nie chciałam mówić, ale okej. Tylko ci, którzy subskrybują nasz kanał, będą mieli świetne lato. <gasps>
Co, naprawdę? Ja też sprawdzę na wszelki wypadek swoją subskrypcję.
No tak?
Dobra, ziemki, wszystkim pa pa pa
Pa, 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 pa.
Pa, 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 pa!
pa!